Technologie wodorowe są dzisiaj na coraz wyższym poziomie gotowości. Są przykłady rozwiązań kotłów wodorowych, elektrolizerów, stacji ładowania wodoru, które pokazują, że jest to technologia nie tylko przyszłości jutra, ale już dzisiaj powinniśmy ją wdrażać. Województwo pomorskie od już wielu lat stara się promować jakby tego typu rozwiązania. Również dzisiaj staramy się inicjować takie pilotażowe wdrożenia tego typu rozwiązań, na przykład w transporcie, ale też w energetyce, w ciepłownictwie. Jednym z takich inicjatyw są wyspy energetyczne, gdzie pilotażowo innowacyjne rozwiązania również oparte o wodór mogłyby zaistnieć i być elementem budowania takich lokalnych systemów energetycznych w pomorskich gminach.
Technologie wodorowe i wodór jako nośnik energii jest jedną z części odpowiedzi w zakresie dekarbonizacji. To jest słowo, które tu się przewija jako klucz na całej naszej konferencji. Pomorskie przedsiębiorstwa będą musiały zmierzyć się z odejściem od technologii węglowych i w zakresie zasilania, ciepłownictwa, transportu. Zatem jest to dla pomorskich firm, czyli naszego województwa, które wybrało w swojej strategii wodór jako jeden z kierunków rozwoju, jest to istotny element. Pomorze i dzięki temu pomorskie firmy są w istotnie innej sytuacji niż część regionów naszego kraju, ponieważ nie dysponujemy ciężkimi technologiami węglowymi na naszym terenie, a teraz i technologie offshore, czyli morskich farm wiatrowych, a także rozpoczęty już proces budowy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej dają możliwości wytwarzania wodoru.
To będą oczywiście innowacje i rozwiązania te, które wychodzą naprzeciw konkretnym problemom danego sektora czy danego segmentu gospodarki. Przykładowo transport poszukuje tanich zbiorników, które pozwalają bezpiecznie i długoterminowo przechowywać i transportować wodór. Rozwiązania stacjonarne w dużej skali będą oczekiwały odpowiednio dużej ilości dodatkowych źródeł O Z E, dzięki którym możemy mówić o wytwarzaniu wodoru nisko- czy zeroemisyjnego poprzez właśnie połączenie instalacji fotowoltaicznych czy farm wiatrowych z elektrolizerami. Z kolei chemia będzie oczekiwała możliwie dużych instalacji wielkoskalowej produkcji wodoru zero czy też niskoemisyjnego. Zatem możemy wyróżnić to, co jest związane ze skalowaniem technologii, to, co jest związane z potanianiem technologii i to, co jest związane z też z czasem wytwarzania danych rozwiązań, danych produktów, bo tak naprawdę koszt danej technologii to też element związany z tym, jak długo trwa cały cykl produkcyjny.